No to tak jakby naprzeciwko to Wydry było. A gdzie, gdzie te doły? A oni, to oni tutaj widzieli, a, a ojciec tam widział.
Tam dalej troszkę.
Tylko od Poligonowej, bo o, ten Wydra i ta Halina, no to mieszkali tu. I ta ziemia to tak wygląda, jakby była z czymś zmieszana. Taka z białym czymś, z białym, tak jakby.
A jaki kolor miała ta ziemia? Słyszałaś? Pani powie jeszcze raz z tą ziemią.
Mówię, że ta ziemia nie była taka jak wszędzie, na tej górce, o której ja mówię, tylko jakby zmieszana była z czymś białym.
To pani zobaczy zaraz.
Oto białe właśnie, właśnie jak myśmy chodzili patrzeć, no to ta ziemia nie była tak normalna jak na górkach jest, no normalna, tak, tylko po prostu z czymś białym zmieszana.
Taka glinka, prawda?